Kiedy pociąg jechał, Jucha w rozpaczy brał malutkie dzieci na ręce, całował je i żegnając się z nimi, wyrzucał je z jadącego wagonu. Witamy serdecznie w kolejnym odcinku History Hiking. Jesteśmy dzisiaj w Jaworzynie Śląskiej u naszych przyjaciół ze Stowarzyszenia Miłośników Kolei. Opowiemy Wam bardzo wzruszającą i dramatyczną historię pani Heleny Pankowskiej. Pani Helena w 1939 miała 8 lat i wraz z całą swoją rodziną została zesłana w głąb Związku Radzieckiego. Los całkowicie pozbawił ją marzeń, zabaw, dziecięcej niewinności. Horror, jakiego dziewczynka była świadkiem, pozostawił piętno do dziś. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest LetyShops. Black Friday Week już za nami, ale to nie oznacza końca wyprzedaży. Ta dopiero się zaczyna. Wielu z nas chce upolować najlepsze oferty w atrakcyjnych cenach, odnowić tanio garderobę, a dzięki sponsorowi dzisiejszego odcinka, którym jest LetyShops, możemy zaoszczędzić na tym jeszcze więcej. LetyShops pozwoli Wam oszczędzić mnóstwo pieniędzy podczas kupowania świątecznych prezentów. Dzięki cashbackom, które mogą być nawet kilkukrotnie powiększone, macie pewność, że kupicie prezenty jeszcze taniej niż wszyscy. Zobaczcie, ile możecie zaoszczędzić, na przykład kupując w sklepie eobuwie.pl. Dzięki LetyShops, które dostępne jest przez stronę, wtyczkę do przeglądarki i aplikację mobilną, możesz kupić wszystko, o czym marzyłeś lub marzyli Twoi bliscy. Z rabatem od sklepu i z powiększonym kilkukrotnie cashbackiem. Link do oferty znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz zapraszamy na kolejny odcinek. Historia zsyłania ludzi w głąb Związku Radzieckiego, w jego najbardziej odległe i niedostępne regiony, sięga już początków wieku XVI. Jest to niejako brutalna tradycja wpisana bezpośrednio w rosyjskie ambicje imperialne, co niestety, jak widać, aktualne jest do dziś. Sowieci wywieźli w głąb Związku Radzieckiego setki tysięcy Polaków. W ich mniemaniu było to działanie prewencyjne oraz zapobiegawcze, tak aby skazując takie osoby nie rozprzestrzeniała się ideologia antykomunistyczna. Tak naprawdę pretekstu nie szukano wcale. Sowieci po prostu pukali do drzwi rodzin i kazali się natychmiast pakować. Wywieźli dosłownie i rozdzielili całe polskie rodziny.
Pani Helena urodziła się w roku 1931. Wraz z całą swoją rodziną mieszkała we wsi Hucisko w województwie tarnopolskim. We wrześniu 1939 miała 8 lat. Przez kilkanaście dni od momentu wybuchu konfliktu we wsi niewiele zapowiadało, że za chwilę dojdzie do tragedii. Była piękna, słoneczna pogoda, ludzie szykowali się do wykopku ziemniaków. Miał to być kolejny, spokojny, wiejski dzień. Do czasu. Wraz z wejściem tutaj Armii Czerwonej 17 września roku 1939 na mocy paktu Ribbentrop-Mołotow zaczęło robić się niebezpiecznie. Nie wpływała na to tylko i wyłącznie obecność w Tarnopolu czerwonych zbrodniarzy, co uaktywnienie się band UPA, które już wtedy zaczęły zagrażać polskim mieszkańcom. Tata pani Heleny miał pozwolenie na broń. W związku z tym, że robiło się naprawdę groźnie, nie tyle co ze strony czerwonoarmistów, co ze strony właśnie ukraińskich nacjonalistów, postanowił, że z tą bronią będzie nocował, tak aby w sytuacji zagrożenia chwycić po nią i bronić po prostu swojej rodziny. Do 10 lutego roku 40 rodzina w nieustannym strachu, ale bez większych nieprzyjemności, żyje w miarę spokojnie. Do czasu. Pewnego dnia o godzinie 5 nad ranem rozlega się głośne pukanie do drzwi. Mamusia pani Heleny w tym czasie piekła chleb. Kiedy otworzyła drzwi, ujrzała 5 radzieckich żołdaków z założonymi bagnetami na swoje karabiny. Z impetem weszli do mieszkania i dowiedzieli się o tym, że Pankowski ukrywał broń. Kazali ją zdać. Ostrzegli przy tym, że jeśli broń została ukryta, a oni ją znajdą, to wszystkich pozabijają. Sowieci dokładnie przeszukali dom, ale nie znaleźli broni. Powiedzieli do rodziny tylko jedno zdanie. Macie 20 minut, żeby się spakować. Wyjeżdżacie. W tym czasie, w tym dniu, na zewnątrz było minus 20 stopni. Mama pani Heleny zdążyła jedynie wyciągnąć pierzyny z pościeli i owinęła nimi dzieci. Zabrała ze sobą tylko trochę mąki. W międzyczasie czerwonoarmiści zajęli dom stryja pani Heleny i urządzili w nim kancelarię. Tam mieszkała siedmioosobowa rodzina, która w obawie o swoje życie ukryła się w domu Pankowskich.
W tym samym czasie stryj pani Heleny został przez soldatów wywieziony do Tarnopola i w tym samym dniu został zamordowany przez NKWD. Siedmioosobowa rodzina stryja i rodzina Pankowskich musiała wyruszać.
Przyszli, że nas oswobodzają i wywożą. Tylko tak przypuszczali, nie, ludzie, nie, że to na Sybir. No i przyszli, załadowali do Brodów, wieźli to 20 kilometrów, mróz był wielki.
Pankowscy ze wsi, w której mieszkali, mieli dostać się do Brodów na dworzec kolejowy, skąd Sowieci deportowali ludzi dalej. Do przejścia w trzaskającym mrozie, w strachu, pod lufami sowieckich karabinów, z dziećmi owiniętymi jedynie w pierzynę, mieli do przejścia aż 20 kilometrów. Na miejscu zastali tłum innych ludzi czekających na wywózkę. Czekały na nich wagony bydlęce, takie jak ten. Nie różniły się one specjalnie od wagonów, którymi Niemcy wywozili ludzi do obozów koncentracyjnych. W takich wagonach przebywało nawet 70 osób. W stłoczonych warunkach, z głodu, umieralność już podczas transportu była ogromna. Najbardziej narażeni na nią były rzecz jasna dzieci, które nie wytrzymywały mrozu, warunków panujących w wagonach bydlęcych. Jedzenia nie było w ogóle. Jedyne, co Sowieci dawali ludziom w wagonach bydlęcych, to kipiatok, czyli wrzątek.
3 tygodnie jechaliśmy. Były wagony zamykane, nie wolno było wychodzić, nie nic. No to nam za swoją potrzebą to trzeba było wyrąbać dziurę w wagonie. No i tak się wszyscy załatwiali. No. Zimno, pierzyny to przymarzały, bo to dziurawe te deski, to wszystko zimno było.
W wagonach umieszczono mały piecyk, prowizoryczną kozę, która absolutnie nie była w stanie ogrzać stłoczonych w wagonach ludzi. O jakimkolwiek cieple podczas podróży nie było mowy. Wagony były dziurawe, nieszczelne, więc ludzie po prostu zamarzali już podczas transportu.
Wolno im było tylko raz na dobę ugotować na piecyku coś, co udało im się wynieść z domu. Mamusia pani Heleny smażyła dla swoich dzieci proste placki z mąki i wody i karmiła po jednym raz na dzień. Ludzie nie byli też w stanie załatwiać swoich potrzeb fizjologicznych. Dlatego Sowieci wyrąbali w wagonie dziurę, którą przykryli jedynie zwykłą szmatą, przez co zimno jeszcze bardziej dostawało się do środka. W takich warunkach podróżuje ośmioletnia pani Helena, jej rodzice, 19-letnia siostra Melania i 12-letni brat Julek wraz z siedmioosobową rodziną już nieżyjącego, zamordowanego wcześniej stryja. Podróż do Archangielska trwała 3 tygodnie. Rodzina pani Heleny była kochająca, chciała tylko po prostu przeżyć ten horror. Po 3 tygodniach w wagonie bydlęcym rodzina dotarła na miejsce, do Archangielska. Na miejscu Sowieci w pośpiechu wyrzucali ludzi z wagonów i od razu lokowali ich w drewnianych barakach. Tam o jakimkolwiek cieple dalej nie było mowy. Podobnie jak wagony, baraki były tak nieszczelne, że zdarzały się w nich otwory pomiędzy deskami, przez które można było nawet włożyć rękę. Zimno zesłanym do Związku Radzieckiego towarzyszyło bezustannie przez cały czas. W drewnianych barakach miejsca było niewiele, a umieszczano w nich nawet po 3 rodziny. Nie było też miejsca do gotowania. Pani Helena w rozmowie ze mną powiedziała, że ze wszystkim, dosłownie ze wszystkim trzeba było sobie samemu radzić. Po tym, kiedy ulokowano już osoby w barakach, Sowieci niemal od razu skierowali ludzi do pracy. Ojciec pani Heleny wraz z jej starszą siostrą od razu został skierowany do lasu, miał pracować przy wycince drzew. Kiedy o tym fakcie się dowiedział, zaczął płakać. Pani Helena opowiadała, że był to pierwszy raz w jej życiu, kiedy zobaczyła, że jej ojciec płacze. Pankowski przed wojną był bardzo zaradnym człowiekiem. Przez 20 lat ciężko pracował i wybudował dom ze względu na swoją ciężką pracę. Przede wszystkim był kochającym mężem i ojcem. Kiedy dowiedział się o tym, że zostanie wysłany do lasu, płakał, ponieważ był przekonany, że z tych robót po prostu żywy już nie wróci. Młoda Helcia podeszła do swojego tatusia i zapytała: tatusiu, czemu płaczesz? Ten odpowiedział: Helciu, ty nic nie rozumiesz. My już stąd nigdy nie wrócimy.
Po pewnym czasie mężczyzna poważnie zachorował. Był tak wycieńczony pracą przy ścince drzewa, że zaczął bardzo poważnie puchnąć. W pewnym momencie nie był już w stanie wykonywać pracy, przez co upadł. Kiedy zobaczyli go czerwonoarmiści, podeszli do niego, zaczęli szturchać i krzyczeć: „Wstawaj, masz iść do roboty!” Melania, starsza siostra pani Heleny, próbowała uspokoić żołnierzy i tłumaczyć im, że tatuś jest chory, że nie jest w stanie wykonywać już swojej pracy. Ci odpowiedzieli: u nas każdy ma pracować.
I tatuś robił, później spuchł cały, leżał. No to jeszcze przyszli, zwalali z tego prycia i do roboty. Myśmy prosili tego, żeby nie zabierali, gdzie tato nie mógł stać, przewracał się. No i umarł po 3 miesiącach.
Szansą na jakiekolwiek poprawienie swoich warunków życia było dostanie się do kołchozu. Ale żeby tego dokonać, trzeba było zrzec się polskiego obywatelstwa, czemu Pankowscy byli kategorycznie przeciwko. Tęsknili oni za ojczyzną i byli przekonani, żyli nadzieją, że kiedyś po prostu do Polski wrócą. Dla kobiet szansą na poprawienie swojego życia było także wyjście za mąż za radzieckiego żołnierza. Pani Helena była świadkiem takiej sytuacji. Młoda kobieta postanowiła, że tak, że ożeni się z radzieckim soldatem. Kiedy jej ojciec się o tym dowiedział, zaczął płakać i mówił do córki: „Córciu, co ty robisz? Ty nigdy już Polski nie zobaczysz”. Ta odpowiedziała: „Tatusiu, ja to robię dla ciebie, żebyś miał co jeść”. Ojciec zrozpaczonej dziewczyny był kategorycznie przeciwko takiemu związkowi. A całemu temu dialogowi przysłuchiwali się sowieccy żołnierze. Było ich dwóch. W końcu jeden nie wytrzymał i do zapłakanego mężczyzny powiedział: „Ty zobaczysz Polskę jak swoje ucho”. Pewnego razu o godzinie 3 w nocy mamusia pani Heleny wyszła z baraku, aby kupić trochę zupy owsianej dla swoich dzieci.
W drodze powrotnej dostrzegła, że czerwoni zwyrodnialcy w sposób brutalny zaganiają do roboty obdartych z odzieży młodych chłopaków. Stanęła w miejscu i najgorsza w tej sytuacji była jej bezradność. Chciała tym ludziom po prostu pomóc. Pojawiły się na jej twarzy łzy wzruszenia. Po chwili podszedł do niej jeden z chłopaków i powiedział, że panuje biegunka, straszna biegunka, na którą ludzie po prostu umierają w męczarni. Ta odpowiedziała, że jedynym dostępnym wtedy lekarstwem na tą chorobę może być wódka, za której kupienie groziła po prostu śmierć. Podgrzana wódka łagodziła objawy biegunki. Kobieta o dobrym sercu, długo nie myśląc, postanowiła kupić półlitrową butelkę alkoholu i podać ją cierpiącemu na biegunkę. Niedługo po tym dowiedzieli się o tym fakcie sowieccy zbrodniarze. Weszli bez pukania do miejsca, w którym rodzina akurat spała. Pod osłoną nocy, w nocy zerwali i obudzili ze snu całą rodzinę i wyciągnęli kobietę z łóżka na zewnątrz. Dzieci obudziły się i przed oczami mieli widok, w którym radzieccy żołnierze wyprowadzają ich mamusię na zewnątrz. Wybiegli za nimi i zaczęli krzyczeć: o co chodzi, czemu zabieracie naszą mamusię? Kobieta wyprowadzana przez zbrodniarzy zdążyła tylko dzieciom powiedzieć, gdzie schowała ostatnie pieniądze. Dzieciaki wybiegły za mamusią na zewnątrz i miały przed sobą widok sowieckich żołnierzy, którzy pakują ich mamusię na sanie i odjeżdżają w nieznanym kierunku. Kobieta za to, że chciała pomóc chłopcu, dostała karę więzienia. Opiekę nad dwójką młodszego rodzeństwa przejęła 19-latka, Melania. To był prawdziwy koszmar. Pani Helena w rozmowie ze mną wspominała, że mamusia zawsze potrafiła jakieś jedzenie zorganizować. Tu coś sprzedać, tu dogadać się z ruskim. Zawsze małej ilości jedzenia po prostu potrafiła zorganizować. Teraz jedzenia brakowało wiecznie. Rodzeństwo dziennie dostawało 200 gramów chleba. Najstarsza córka postanowiła każdy, nawet najbardziej mały okruszek chleba odkładać, tak aby po powrocie mamusi po prostu mieć ją czym nakarmić. Najstarsza córka doskonale zdawała sobie sprawę z tego, że mama, przebywając w radzieckim areszcie, jedzenia może nie dostawać w ogóle. Z czasem u Melanii pojawiły się problemy ze wzrokiem. Pani Helena opowiadała mi o tym, że kiedy najstarsza siostra wracała z pracy do domu, to praktycznie nie widziała już na oczy. W takich warunkach rodzeństwo przetrwało rok przed kolejnym transportem do kolejnego obozu.
Po pewnym czasie pojawiła się okazja, aby opuścić obóz 23. Szansą na to była podróż do Uzbekistanu. Sowieci nieustannie kłamali, że tam będzie lepiej. Żeby dostać się do Uzbeków, trzeba było zapłacić za bilet, choć podróż i tak miała odbywać się w wagonach bydlęcych. Mama pani Heleny zaoszczędziła ostatnie pieniądze i kupiła bilety na pociąg. Kiedy dostali się na dworzec, czekali 2 tygodnie na przyjazd pociągu. Bez jedzenia. Rodzina jadła dosłownie raz na kilka dni. Ponownie przyjechał po ludzi pociąg z wagonami bydlęcymi, ponownie wpakowano do nich ludzi i ponownie w wagonach dochodziło do sytuacji iście dramatycznej. Mała dziewczynka była świadkiem, jak podczas podróży pewien mężczyzna, niejaki Jucha, miał pod opieką 7 małych dzieci. Kiedy jechali, Jucha nie był w stanie zapewnić im pożywienia, nie był w stanie opiekować się tymi dziećmi. Mało tego, jego żona zmarła wcześniej w lesie. Był załamany. Kiedy pociąg jechał, Jucha w rozpaczy brał malutkie dzieci na ręce, całował je i żegnając się z nimi, wyrzucał je z jadącego wagonu. Co jakiś czas pociągi stawały. Kiedy do tego dochodziło, ludzie wychodzili z wagonów, aby wyżebrać cokolwiek do jedzenia. Podczas jednej z takich sytuacji mamusia pani Heleny oraz 12-letni brat Julek wyszli, aby zdobyć jakiekolwiek jedzenie i w tym samym czasie pociąg niespodziewanie ruszył. W wagonie była młoda Helena i jej starsza siostra. Pociąg z Heleną i z najstarszą siostrą ruszył dalej, natomiast mamusia pani Heleny wraz z 12-letnim Julkiem została na przystanku. Kobieta była zrozpaczona. Siedziała na przystanku i płakała. Wtedy najmłodszy z dzieci podszedł do mamusi i powiedział jej, że mamusiu, poczekaj na przystanku, ja wsiądę w inny pociąg i odnajdę siostry. Chłopiec, jak powiedział, tak zrobił. Mama została na przystanku zupełnie sama i właśnie dochodziło do niej, że straciła swoje dzieci. Tu doszło do sytuacji, której chyba nikt się nie spodziewał, a na pewno nie spodziewała jej się mama pani Heleny. Ni stąd, ni zowąd podszedł do niej radziecki żołnierz. Był to Rosjanin. Żeby była jasność, takich przypadków bezinteresownej pomocy ze strony radzieckich oprawców było bardzo niewiele. Podszedł do zrozpaczonej kobiety i zapytał się jej, czemu płaczesz? Ta odpowiedziała, że straciła dzieci, nie wie co ma robić. Rosjanin pofatygował się, kupił jej bilet na pociąg, odprowadził ją do pociągu i odpowiedział, jedź, odnajdź swoje dzieci.
Kobieta już przystanek dalej zobaczyła się ze swoją najstarszą córką i z ośmioletnią panią Helenką. Kiedy zobaczyła dzieci, te od razu zapytały, gdzie jest Julek? Mama odpowiedziała, że Julek zaginął. W tym czasie chłopczyk błąkał się po mieście. Był rozpaczony, szukał jakiejkolwiek pomocy, płakał, chodził po mieście, błąkał się, nie wiedział, co ma ze sobą zrobić. Spotkał mężczyznę, który mówił po polsku. Podszedł do niego i zapytał się, czy jesteś Polakiem? Ten odpowiedział, że tak, że jest polskim Żydem. Chłopiec zapytał, czy może mu w jakikolwiek sposób pomóc, bo właśnie stracił swoją rodzinę. Ten wziął go pod swoją opiekę i zaprowadził do junaków, gdyż w tym czasie już organizowało się wojsko. Po długiej i morderczej podróży rodzina znalazła się w Uzbekistanie. Uzbecy, jak wynika ze wspomnień pani Heleny, byli okrutni, byli bezwzględni, krzyczeli na Polaków, bili ich bez powodu, a gdy ci szli, to Uzbecy brali, co mieli pod ręką i rzucali po prostu w ludzi. Po dłuższym czasie pobytu w Uzbekistanie pani Helena i jej najstarsza siostra poważnie zachorowały. Mamusia postanowiła, że odda dzieci do szpitala, tak żeby miały jakąkolwiek opiekę. Ta była znikoma, ale jakakolwiek była. Pani Helena znalazła się w sali, gdzie wraz z nią leżało 9 innych osób. Mamusia nie mogła odwiedzać swoich córek w szpitalu, widywała się z nimi jedynie przez okno i w taki sposób dostarczała im zupę z trawy, zupę z obierek ziemniaków, skromne jedzenie. W sali, gdzie była mała dziewczynka, pani Helena, znajdowało się 9 innych osób. I to w tym miejscu doszło do strasznej historii, do historii, która uratowała pani Helenie życie. Do małej dziewczynki podeszła pewnego dnia pielęgniarka i powiedziała jej na ucho: ja cię ukuję, powiedz, że już dostałaś zastrzyk. Po tym wydarzeniu mała Helcia zobaczyła, że wszystkie osoby wokół umierają. Po prostu na oczach małej dziewczynki te osoby giną. Okazało się, że dzieci, osoby przebywające w szpitalu otruto. Natomiast pielęgniarka, która przed chwilą powiedziała na ucho pani Helenie, żeby skłamała, że dostała zastrzyk, po prostu chciała tą dziewczynkę uratować. Dziewczynka miała skłamać, że już zastrzyk otrzymała, a ten nie zadziałał. Po tym wydarzeniu zachorowała także mama pani Heleny. Zachorowała poważnie. W międzyczasie Mela dowiedziała się, że mama jest poważnie chora i postanowiła dobrowolnie wypisać się ze szpitala. Taka możliwość oczywiście istniała. Gdy wracała do kołchozu, zobaczyła, że mamusię w opłakanym stanie Uzbecy wiozą na arbie do szpitala. Mamusia zdążyła tylko powiedzieć do swojej najstarszej córki, żeby dała cokolwiek do jedzenia.
Jeszcze w tym samym dniu kobietę otruto. Mamusię pani Heleny zamordowano, a jej zwłoki wrzucono do dołu, gdzie rozszarpały je szakale. Gdy Mela dowiedziała się o śmierci mamy, postanowiła, że powie o tym pani Helenie. Wzięła śliwki, które czasami dostawała od jednego z Uzbeków i poszła do szpitala, w którym pani Helena leżała. Przyniosła śliwki małej dziewczynce i powiedziała zapłakana: Helciu, masz, to dla ciebie. Helcia odpowiedziała, że ja nie chcę, daj te śliwki mamie. Starsza siostra powiedziała, że mamusia już tych śliwek nie potrzebuje, bo nie żyje. Gdy dziewczynka to usłyszała, wpadła w szał. Zaczęła zrywać bandaże, krzyczała, była w panice. Powiedziała, że teraz ona może dostać zastrzyk z trucizną, że nie chce już żyć. Była zrozpaczona. Cały czas w jej głowie towarzyszyło uczucie, że właśnie została sama. Najpierw straciła tatę, a teraz mamę, czyli dwie najważniejsze osoby w jej życiu. Nigdy nie zapomnę tego, jak w wywiadzie pani Helena opowiadała mi o tym. I faktycznie w tym momencie całej opowieści na jej twarzy pojawiły się łzy. Po śmierci mamy pani Heleny zaopiekowała się nią Marusia, czyli pielęgniarka, która uratowała dziewczynkę przed śmiertelnym zastrzykiem. Dalsze losy pani Heleny wiodą przez podróż brytyjskim okrętem na Bliski Wschód, Afrykę, aż w końcu Polskę. To, co dzisiaj wam opowiedzieliśmy, to zaledwie kilka procent z całej historii pani Heleny Pankowskiej. Na zesłaniu w Związku Radzieckim i w Uzbekistanie kobieta spędziła niecałe 2 lata. Mela najprawdopodobniej nie przeżyła. Umarła z głodu. Julek po wojnie przeżył. Szczegóły tej historii oczywiście możecie zobaczyć w wywiadzie, który nagraliśmy specjalnie dla naszych wspierających. Jest to wywiad z panią Heleną Pankowską. Unikatowa historia.
W tym kolchozie po 20 deko chleba, no i siostra woziła, ziemię usypywali tam wał, bo rzeka wylewała. A tam już nie było ani drewna, nic, trawy, nic pan nie zobaczył. Nie było nic, bo tam na Sybirze to tak jagody, grzyby były, teraz trawy było dość dużo, drewna, a to nie było nic. Nie było w ogóle, tylko drzewa owocowe.
To wszystko na dziś. Z tego miejsca chciałbym dodać od siebie jeszcze jedną bardzo istotną rzecz.
Chcielibyśmy całym zespołem History Hiking zadedykować ten odcinek Pani Helenie, rodzinie Pani Heleny i wszystkim ludziom, którzy przeżyli w Związku Radzieckim na zesłaniu podobne piekło. Z tego miejsca pragniemy też podziękować prawdziwym miłośnikom kolei ze Stowarzyszenia Kolei Dolnośląskich z Jaworzyny Śląskiej. Odcinek powstał właśnie we wspaniałej współpracy z tymi ludźmi. Pamiętajcie o ofercie naszego sponsora, jakim jest LetyShops. I cóż, jeśli podobała Wam się historia Pani Heleny, to dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górze, kliknijcie także w dzwoneczek, który przypomni Wam o każdym nowym odcinku. I cóż, widzimy się w kolejnej niesamowitej historycznej podróży. Do zobaczenia. Wspierają nas Adamigo 50, Tomasz Barabasz, Grzegorz Barsz, Wojciech Byrski, Michał Chmielarczyk, Remigiusz Golanowski, Mirosław Kanak, Anna Kudła, Marcin Lukomski, Adam Piastowski, Galicja Productions, Damian Ślęp, Małgorzata Sobczak, Wojciech Sroka, Mariusz Schubert, Mariusz Tokaj, Jarosław Zębek.